Dzisiaj mamy dla nich cukinię. No to niedużo, bo tylko praktycznie z dwóch. Jeszcze jedna mi została. Znaczy, no i są kupne, no. Nasze dopiero zaczynają rosnąć. Jeszcze kwiatków nie ma. Listki. Smakuje. Zaraz ich wyprowadzę do wybiegów. Dziś no gdzieś koło jedenastej, dwunastej ma padać deszcz. No zdałoby się, co jeszcze? Proszę. A przydałoby się, żeby coś zjadły tej zieleniny. Cześć dziki. No ty też nie. No, cukinki. No masz kruszyna. Te małe też już podjadają. Co jest? Małe dziki. Ej, co mnie tu liżecie o włoskach, co? <laughs> Co mnie tu liżecie, ty wy lizuski małe. Lizuski, aby tylko coś im dać. No nie. Chwila. Dobra. Wyś dostałeś się, to zjedz sobie. Chwila nieuwagi. I, i gość na wolności. No już nie pierwszy raz mi tak robi. I tylko ten jeden się nauczył. No, trzymaj. Nie chcesz? To jakaś jesteś taka... Trochę masz, masz. Oj, boberki ma. No, krusza, nie telefon. O, ojej. Co tam się dzieje? O, piszczą. Co to za bitwa? Halo. Co to za bitwa? O, o, o. Kruszyna, co one to robią? Mały bombku. No zaraz ci kruszynkę dam. <laughs> Jakie małe bombki. Jak się tłukł? Ale jak urosły już. Kiedy one są? szesnastego. Trzydniowe i popatrzcie jak to.
No super. No co, krusza? Masz, potem potrzebujesz zjeść, tak? Dziki też. To zaraz wam siankę dorzucę. Hej, Kolo. Kolo, gdzieś nam tu wyszedł. Co, truskawy nie smakują? Do domku. No tak, teraz go złapać. Chodź, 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 chodź. Już do domku. Muszę zamknąć, bo zaraz mi z powrotem wyjdzie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Siedem sztuk. No, popatrzcie, jedno mamy. No tak, to nie pora karmienia. No patrz, będzie łaził. Jaki spryciorz. No, zaraz mi tu wypadniesz. Chodź, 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 tutaj do gniazda, chodź. Śpicie, śpicie. Tak się. No, Kruszyna, nie pojesz chyba, co? Patrzcie, te podjadają. Musiałem tu na górze dać coś, bo mnie skryzą po głowie. Żeby coś, jakiś smakołyk dostać. Cześć, mały żbiku. No, jak kąsają. A ten w gnieździe co odwala? Kopie. No co? Uśmiech. Uśmiech mały. Już mają dwadzieścia trzy dni i już se podjadają.
Niech jedzą, niech jedzą, niech jedzą, rosną. Tak, kruszyna? Tylko że ci też podjadają, co? To troszkę też nie bardzo. Zamknę ich, żeby mi nie wyskoczyły. Tych też gadzinków małych. <laughs> Tam dalej wojna. Tego nie widać. Kto tam tak gryzie? Kto mi tu tak gryzie? Takie coś, panie. Smakuje? Mmm, ciu, malutki. No i co, prezes? Ty też mnie tutaj kąsasz? Zaczepiasz, co? Noski, noski. No dobrze. No tam się tłucze. Kruszyna nie może zjeść, biedna. Proszę bardzo. Są witaminki także. No, proszę bardzo. Dla was też mam troszkę witaminek. No a ty co tak? Samczyku. Nie będziesz jadł? No co nie smakuje? Nie smakuje. No pewnie. O, o. Lizus. Pan Lizus. <laughs> Myślałem, że coś mu jest, a to poszedł po prostu zrobić siku. No co? A tu są moje te małe żaby. Proszę. Hmm, ty mały żabku. Nie wiem, zakuł się w oko i chyba oślep. Ślepy oczy. No, biedactwo. Jedzcie, jedzcie. Dobra, już nie przeszkadzam. Ale o dziwo, na noc im dałem trawki. No dzisiaj rano też dostały z plewienia. Wszystko siano zjadły. Jak nigdy. Tak? Bobersony. Zaraz pójdziecie na ten. Skubaj, skubaj. Masz, prezes. No co? Nie bardzo?
Słuchaj, Kolo, ja ci tu położę, bo ty widzę tylko wąchanie, wąchanie w głowie. Wąchanie. Tito, nie jesz? Kruszyna tam się wygłupia, proszę. Zaraz idziemy. Nie? Okej. No co, prezes, jedz. Prezes, jedz. Okej. Krusza. No to dziki. No chodźcie. O, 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 o. Oj, jaki ty. Tak się kończą wygłupy. Chodźcie. No chodź, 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 chodź. Pójdziemy na pole troszkę. Nie! Ty bryku. Proszę mnie wskakiwać, nie wyskakiwać. Nie, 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 nie. Idziemy. Idziemy. <laughs> Muszę zastosować jakąś mowę. Są takie głodne. <laughs> Chcą mi wyskoczyć. No zaraz pójdziecie, zaraz. No, o, o. Ej, ej, ej. No i proszę. Towarzystwo mi się rozeszło. Tu kolo. Opa. Chodźcie, chodźcie.
No. Udało się. Może trochę zamieszałem z tą kamerką, ale chyba będę musiał zainwestować w statyw. Co nie? Małe żbiki. Choć się umęczyłem. Ciężkie już są. No ta pogoda taka troszkę niepewna. Zachmurzone. Idziemy po następną ekipę. Trawy nie brakuje. Popadało ciepło, także jest git. No jeszcze dzisiaj troszkę skropi, także będzie w miarę. O, mister Szerszeń. No chodźcie, też idziecie na spacerek. Opa. No, proszę mi tu nie wyskakiwać. Siedzieć grzecznie. Dobry. Idziemy. Dwa, trzy. I jeszcze jeden. O, za dużo. Proszę bardzo. Powiem wam, że to troszkę męczące.
O, tak. Listki z drzewek są najlepsze. Okej, zamykamy was, kochani. Idziemy następną ekipę wypuszczać. Małych teraz. Siedem samiczek i trzy samce. No i co? Chodźcie, idziemy na wycieczkę. Jak zwykle. Współpracy zero. Tak? Współpracy jest zero. Ale trawkę pojeść oczywiście. Proszę nie przeskakiwać. Opa. Opa. No tak, tak, tak. <laughs> Ja ci krzywdę robię. Krzywdę ci robię, tak? Bo cię wziąłem z domku. Strachuś. Zaraz będziesz sobie jadł zielonkę, także nie będzie pisku. No, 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 no. O, proszę. Wyskakujemy. No, zapraszam na traweczkę. No i co? Tak strasznie? No jak u was?
Kurczę, nie wiem, czy nie popełniłem błędu i czy sobie nie pomieszałem samic z samcami. A to na razie jeszcze ten błąd w niczym nie będzie drażnił. Ale trzeba uważać, tak? Ale później sprawdzę. Strasznie stresujące jest dla nich. Co tam? Co tak patrzysz? Strasznie stresujące jest dla nich, jak się sprawdza, czy to samiec, czy samica. Nie lubią tego. Okropnie tego nie lubią. Tak? Nie lubią. Nie lubimy tego. No co? Ty, grandziarz. Grandziarz mały. Kosić, kosić. No, taka pogoda. Co skubiesz? Dobra. Bo jeszcze muszę ich wypuścić trzech samców. E, I co wypuścimy? Chyba prezesa. Prezesa wypuścimy. I chyba tą u góry. Czarno-białą. Miałem przerabiać klatki, te właśnie wybiegi. No, ale jak zwykle nie ma czasu. Ogródek zarasta. Trzeba jakoś rozdzielać te prace. Jakby był ktoś chętny, zapraszam <laughs> do pomocy. No i wy teraz. No chodźcie. Jak zwykle, jak zwykle. Uciekać to będą uciekać. Ale jeśli idę z zielonką, to oczywiście o, lizać, podgryzać. Ale jak ich chcę właśnie łapać, to nie chcą, uciekają. No jak wcześniej był przykład, nawet <laughs> zaczynają piszczeć. To ten jeden akurat, nie? Reszta w miarę to tylko uciekają. Z powrotem do klatek to też jest tragedia. Nie chcą iść do, do domku. Tak? Już idziemy na zielonkę. Czas operacyjny dwie godzinki. Ej, hop. Chodź. I hop. I hop.
Zajadamy. No, no, nie rozglądać się, tylko zajadać. Jedziemy jeszcze po jednego. Dwa nawet. Tak jak mówię, prezesa weźmiemy. Przecież prezes jest mało zainteresowany trawą. No, on tam wolałby przeciwną płeć. Do królicy. Cika, cika. Prezes, chodź. Chodź, prezes. Idziesz? Chodź. Ty jesteś potężny, ojejku. Jesteś potężny. Nie? No, ty jesteś duży. Prezes. I ciężki. Ciężki jest też nasz prezes. Chodź, pójdziesz sobie na trawkę troszkę. O. No i co? Zainteresowanie trawką? Słabe. Teren trzeba obadać. Nie, coś znalazł dla siebie. A akurat niebo odpowiadam. I chyba trzeba zacząć chodzić na siłownię. Są coraz cięższe te króliki. I takie troszkę parnawo jest. Coś to to dziki narobiła, że ci kapie ta woda. Trzeba wymienić ci poidełko. No. No, chodź nasze morze. Chodź, chodź. Pójdziesz troszkę się przewietrzysz. Ja. No, chodź, chodź, nie bój się. O. Co, prezes? No co? Dobra, już można wyjąć tą.
Uf, uf, uf. Dobra, jedzcie, nie ufuj. Bo czasu jest niewiele. No i truskawki pasuje podzbierać. Szczerwieniały. Dobra, jedzcie sobie. A my idziemy. No, a może damy kruszynce i dzikiemu po sałacie. Niech jedzą. Co nie? No, to poidełko to koniecznie muszę wymienić. Proszę bardzo. No, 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 jedno tylko. A, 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 a. Jak ty się, tata, zachowujesz? Już, już ci daję, już. O kurcz. Aleś tu rozbroiła ten poidełko, no. No wcisnęłaś tylko za mocno. Na ambarasu narobiłaś. No narobiłaś ambarasu. A ty może byś uspokoiła te małe żabki. Co? Dawaj mleczka, bo chyba głodne są. A, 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 a. Ale ładne będą. A i z powrotem do gniazda. Może jakiś rudy będzie. A nie była odmiana. Niestety spóźniłem się z kupnem Rexa. Ostatnio się sprzedał. A ty co? Podladłeś pod wodę. Nie zauważyłem. Teraz się będziesz mył. No tak. Trzeba się teraz umyć. Dziki, proszę mi nie ruszać telefonu. Wcinaj, bo zaraz małe ci to. Ty też się umoczyłaś. Mam nadzieję, że ci nic nie będzie.
Dobra. Także dziękuję za oglądanie. Proszę o łapkę, jeśli to jest możliwe, jeśli się podobało. I zapraszam na następne odcinki. No i na kanał. Także miłego dnia, wieczoru, kiedy oglądacie. Do zobaczenia, cześć. Trzymajcie się ciepło.